Kochani bracia i siostry w Chrystusie Panu, szczególnie wy, drodzy najdrożsi jubilaci Anno i Tadeuszu. 50 lat temu powiedzieliście sobie, tak, chcemy być razem. Dzisiaj trzeba nam to podkreślać. Dziś w tym świecie, kiedy tak z łatwością ludzie mówią, rozstańmy się, zapomnijmy. Dziś, kiedy przestają wierzyć w miłość. Dziś, kiedy ludzie coraz częściej mówią, że nie warto kochać, bo nie warto ufać. Wy stajecie przy ołtarzu, aby Bogu podziękować. Wy, którzy staliście się w tych Skierniewicach domem modlitwy świętego Charbela. Ile razy przychodziłem do waszego domu. Z jak wielką radością, ufnością oczekiwaliście. Była nieraz trudna chwila, pogoda i śnieg, a wy staliście przed domem w śniegu, bo czekaliście, mówiliście, dziś Pan przyjdzie do mego domu. Jezus. To za waszą wiarę. Waszą wiarę dziękuję dzisiaj Panu Bogu. Bo jeśli człowiek ma taką wiarę w Chrystusa i ufa Jemu, to przetrwa wszelkie trudności, a tych trudności zapewne było też wiele w waszym życiu. I to dzisiaj składacie tutaj, w tym miejscu Matce Bożej i jakbyście chcieli powiedzieć u niej, tu w sanktuarium Matce Dobrego Początku, my przecież codziennie zaczynamy kochać więcej i kochamy się codziennie więcej. I moi drodzy, chciałbym, abyście w tym miejscu taką mieli myśl zawsze. Chcę codziennie zacząć tak, jak było u początku. Kiedy pierwszy raz mówiliście sobie słowo kocham, kiedy pierwszy raz objęliście się, kiedy drżały wasze ręce, kiedy spojrzeliście na siebie i może już wiedzieliście, że będziecie razem. Bracia i siostry, dziś dziękujemy za ich 50 lat, ale dziękuję za was, za waszą wiarę, za waszą miłość, za to, że tu jesteście, że odnajdujecie to miejsce po to właśnie, aby na nowo odnaleźć tę siłę, która pozwoli, aby trwać.
My stajemy dzisiaj pod krzyżem Jezusa z świętym Charbelem. Tak się składa, że mówią o świętym Charbelu, że to taki święty ojciec Pio Bliskiego Wschodu, a świętego ojca Pio będziemy jutro czcić. I obydwaj są tu na tym witrażu. Święty ojciec Pio, święty Charbel, którzy właśnie przypominają nam o tym, że warto więcej być dla Jezusa, więcej, więcej kochać, że przecierpieć. Bracia i siostry, przecież dzisiaj, kiedy przed południem klęczałem tutaj sam, kiedy modliłem się już za was, za wami, którzy tutaj przyjdziecie, będziecie tutaj razem. Tak klęczałem, a później z sanktuarium przeszedłem do pustelni obok, tam przed świętego Charbela. I mówię, mów mi coś, święty Charbelu, cóż ja im mam powiedzieć? Przecież oni przyjdą, żebyś im coś powiedział dzisiaj, wrócą do domów. A on milczy, nic nie mówi. Ale w tym milczeniu odnajduje się jedno. Idź, bądź narzędziem. Bądź tym narzędziem Boga. Wy bądźcie tym narzędziem Boga dzisiaj. Gdziekolwiek jesteście, gdziekolwiek Bóg was postawił, gdziekolwiek będziecie. Święty Charbel, jak każdego miesiąca, 22 również przed południem przeszli w procesji tam w Annaja, w Libanie, przeszli z jego pustelni, takiej samej jak tutaj u nas we Florencji koło Jurzy, takiej samej identycznej, z tą samą obecnością Jego, bo On wybrał to miejsce. Oto tam przeszli w procesji i my pielgrzymujemy tu. Ta nasza procesja rozpoczęła się kiedy wyruszyliście z domu. Ta wasza procesja rozpoczęła się, kiedy przypadkowo, jak pani tu w Lublinie, znalazła w internecie to miejsce. Tak, to już było zaproszenie. I moi drodzy, przeszli w tej procesji do grobu tam, gdzie grób świętego Charbela w Annaja. Ale tak sobie dzisiaj myślałem. My przychodzimy tutaj do Matki razem z Nim, tak niedawno ukoronowanej. Przychodzimy tutaj, gdzie złożyliśmy jej największą cześć, gdzie wciąż będziemy przychodzić, by mówić: dziękujemy Ci za to, że jesteś dla nas, za to, że nas podnosisz, podnosisz nas, byśmy nie zwątpili, że warto zacząć od nowa. Oto przychodzimy do Matki.
I tak sobie dzisiaj analizowałem spotkanie matki Charbela i jego mamy z nim. Bo przecież dobrze wiemy, kiedy mama świętego Charbela już była w podeszłym wieku i wiedziała, że to może być już niedługo jej koniec, wtedy z tej wioski tam Bekafra, gdzie tyle razy byliśmy, wzięła i udała się do Annaja. Długie godziny drogi i przybyła tam przed to wzniesienie Wannaja, gdzie u góry jest pustelnia. Wiedziała, że jest tam jej syn Charbel. Tak sobie myślałem, co mama czuła, gdy wychodziła tam na to wzniesienie. Co czuła? Ogromną radość. Co niosła świętemu Charbelowi, który był w tej pustelni? Miłość. Matka niesie miłość. Dobrze o tym wiecie. Taka miłość, która się nie kończy. Ona wychodziła do góry umęczona i miała wielkie pragnienie zobaczyć swoje dziecko, swojego syna. Ale wtedy dzieje się rzecz zupełnie nieoczekiwana. Ojciec Charbel czuje, on wyczuwa w sercu, że za drzwiami jest ktoś bardzo ważny z jego życia, że jest matka. Drzwi zamknięte pustelni. A ona puka. Otwórz mi, synu. Ale mamo, wiem, że jesteś. Nie musiała mówić ani jednego słowa, ale wiem, że jesteś obok. I tak jak Matka Najświętsza nie musi ci powiedzieć ani jednego słowa dziś, ale wiedz, że jest obok, że będzie zawsze. I wtedy święty Charbel mówi: mamo, nie otwierajmy tych drzwi. Za tych, którzy zamknęli swoje serca, zamknęli bardzo mocno drzwi swoich serc i nie chcą ich otworzyć dla Chrystusa. Mamo, tak bym chciał zobaczyć Ciebie, Twoje oblicze. Tak bym chciał Ciebie przytulić, ale do zobaczenia w niebie. Mamo, złóżmy tę ofiarę. Bracia i siostry, mimo że były zamknięte drzwi, ale przez te drzwi ona przeszła miłością. Tak, Miłość pokonuje wszelkie zamknięcia. Czasem długo trzeba czekać. Może wiele, wiele lat życia, ale nie przestań kochać swojego dziecka, swoich bliskich, nawet gdyby tak bardzo się oddalili od ciebie, ale nie przestań kochać, bo miłość przemienia wszystko. Miłość oczyszcza. Jak dzisiaj, kiedy mówiono mi o egzorcyzmie kobiety, która miała problem. Szatan wszedł w nią. Ale drugim problemem było to, że ojciec jej tak bardzo nienawidził. Ojciec własny. Czasem tak jest. Ale ten ojciec był na egzorcyzmie. I kiedy zobaczył, jak szatan strasznie manifestuje swą obecność i w jej dziecku, wtedy księża egzorcyści mówią: powiedz jej, że ją kochasz. I wtedy zaczął ojciec krzyczeć: córko, dziecko moje, bardzo cię kocham. I wtedy nastąpiło uwolnienie. To nie modlitwa egzorcystów. To ta niezwykła modlitwa i słowo kocham Ciebie, Ojca, sprawiło, że stała się wolna. A ile jest domów, ile jest miejsc, gdzie jest bluźnierstwo, gdzie jest obrzucenie się błotem, nienawiścią i niechęcią. Będzie to modlitwa szatańska, będzie przywoływaniem diabła, który będzie niszczył twoją rodzinę, twój dom, twoje serce. I przyjdzie najpierw i zniszczy wszystkich wokół, a później ciebie. Bracia i siostry, dzisiaj, kiedy również przed południem i tu w naszej pustelni był egzorcyzm. I kiedy znowu, znowu Lucyfer, ten, który tak znienawidził Boga, a był przecież światłością, a zgasło w nim wszystko, a zapłonęła nienawiść i brak posłuszeństwa. Dziś znów Lucyfer wołał tutaj, w tym miejscu. Ale przegrał tę walkę, bo zawsze przegrywa. Szatan nigdy nie wygrywa. Jeśli w tobie jest miłość, jeśli w tobie nie ma wątpliwości, że Bóg jest miłością. Tak, bracia i siostry. Dzisiaj w tym świecie lęku, bojaźni, w świecie, kiedy tak bardzo nie wiemy, czy będziemy mogli tu być 22 października, listopada, ale chcemy być. I dzisiaj mówimy do Matki Bożej: pozwól, Maryjo, abyśmy znów tutaj razem byli. To Ty nas poprowadź. Nie wiemy tego, ale Bóg już wie. I Bóg zna naszą przyszłość. A my wciąż walczymy o teraźniejszość. My wciąż tak się troszczymy o to, żeby tylko tu żyć i mieć. A Bóg wie więcej. Tak, bracia i siostry, tylko że człowiek zaczyna tracić w tego Boga wiarę. Zaczyna coraz mniej czcić Jego obecność. Jego obecność, Jego Syna w Eucharystii. Jakże z bólem i dzisiejszej nocy, kiedy tę noc również będziecie niektórzy adorować Pana Jezusa całą noc do jutra. Dziś razem ze świętym Ojcem Charbelem i razem ze świętym Ojcem Pio, bo przecież to przejście do Jego wspomnienia jutro. Będziecie tutaj adorować, przepraszając Boga za profanację, za tych, którzy odrzucili obecność Jezusa, który za chwilę przyjdzie tutaj, którzy z tak łatwością wyciągnęli rękę, by przyjąć na nią Boga. Jakby chcieli powiedzieć, że ja mogę Cię dotykać, ja mogę uczynić to, co chcę, bo Ty nic nie powiesz. Ale Pan Jezus się zapyta, kto się mnie dotknął? Czy Ty wiesz, że dotykasz Boga? Jaka wielka łaska! Czy Ty czujesz, że dotknąć Boga to trzeba mieć ręce namaszczone dla Niego? Ale On Ci pozwala, On będzie patrzył, kiedy zrozumiesz, że przed Nim trzeba uklęknąć, jeśli jeszcze masz zdrowe kolana. Że trzeba Go przyjąć w tak wielkiej czci, wielkiej, bo dzisiaj nie tylko świeccy, ale i księża zaczynają coraz mniej oddawać Mu czci. Chcą Go tylko wymieniać. Mówią, że przemieniać. Chcą Boga, który będzie zgadzał się na ich cześć. Chociaż my Bogu czci nie dodamy, ale Bóg od nas oczekuje. Skłoń swoją głowę i połóż mi na moim sercu. Ale ty nie chcesz skłaniać głowy, bo ty już przed nikim nie chcesz skłaniać, bo ty wszystko wiesz, bo ty masz zawsze rację, mówisz, bo ty przecież byłeś w świecie, poznałeś, przejechałeś.
I masz tyle znajomości. Po co mi schylać głowę, kiedy ja to wszystko moją pracą zdobyłem? Nic twojego, a wszystko Jego. Bracia i siostry, więc w tę noc będziemy też przepraszać za tę profanację. A w tych ostatnich dniach we Włoszech i pewnie w wielu miejscach, ale we Włoszech dwie takie uważam profanacje. W te tylko ostatnie miesiące. Na Kalabrii, na morzu tamtejszym, kilka tygodni temu ksiądz w niedzielę odprawił mszę świętą. Był tylko w stroju kąpielowym. A na materacu postawił kielich i hostię. I tak odprawiał mszę świętą. A dziewczęta i chłopcy w stroju bikini, dziewczęta, chłopcy byli wokół. Tak sprawowali mszę w morzu, w wodzie. A w minioną niedzielę ksiądz, który jeździ na rowerze, tam bardzo jest to rozpowszechnione we Włoszech. A więc z grupą rowerzystów udali się też na Sycylię. I oto nagle zatrzymali się w parku. Zostawili rowery, oparli o zwykły stół. Ksiądz w krótkich spodenkach, w koszulce, bez żadnego stroju liturgicznego. Tylko założył stułę arcobaleno, tych kolorów tęczy, jakby chciał mówić, że jeszcze jestem za gender. I zaczął sprawować mszę świętą. Odprawił ją całą. Do zwykłego plastikowego kubka, jednorazowego, tam nalał wino, wodę i przemienił w krew Chrystusa. A następnie również i hostię. A potem przyszedł wiatr i wiatr zawiał i zrzucił tę hostię. Wiem, że nie wszystkie odszukano. W zwykłym parku. Bracia i siostry, żyjemy dziś w czasie, kiedy będą mówić nam, że to czas, kiedy my wyznaczamy liturgię. My możemy wyznaczać i mówić, jak można Boga uczcić w ten nowoczesny sposób, taki przychylny.
Ale my dobrze wiemy tu, czego uczy nas święty Charbel. Że mamy go uczcić na klęczkach, tak jak on na adoracji. Że mamy go uwielbić wciąż za tych, którzy już w niego nie wierzą. Amen. Kochani bracia i siostry,